Dobra, patrzymy w przód teraz.
Naprawdę.
Zamieniamy, y, zmieniamy stronę, nie patrzymy na to, co było, nie patrzymy na all inclusive, patrzymy na all exclusive. To jest nazewnictwo twoich tracków, to od razu powiem wszystkim, którzy nie są wtajemniczeni. Tak, do tej pory miałeś płytę właśnie all inclusive e, i to są wszystkie dotychczasowe, znaczy nie wszystkie dotychczasowe tracki, ale spora część twoich dotychczasowej twórczości i teraz robisz all exclusive. W ogóle skąd to nazewnictwo, jakie są założenia projektu?
Tak.
Możesz tam coś spilnąć tutaj.
E, jakby to wychodzi z tego, że All Inclusive to był jakby klimat mega wakacyjny, tak płytka po prostu była nastawiona na to, że ona wyjdzie w wakacje i będzie, wiesz, jak po prostu All Inclusive na wakacjach, a All Exclusive dlatego, że um, robię taki myk, że troszkę rozgraniczam właśnie YouTube a cyfrę, z tego właśnie, że cyfra mi się lepiej kręci i tam ma właśnie, wiesz, większe zainteresowanie i po prostu lepszych jakby, wiesz, po prostu lepsze, lepsze, lepsze statystyki odbiorców, bardziej są aktywni i tak dalej.
Mhm.
Po prostu robię taki myk, że puszczam na YouTube e, troszkę kawałki jakby skrócone, że one są um, albo krótsze, albo na przykład bez niektórych fitów, a właśnie te ekskluzywy puszczam na cyfrę i wiesz, one będą takie po prostu ekskluzywne kawałki, nie?
Mhm.
Że całe, gotowe, przygotowane, wiesz, z jakimiś mocniejszymi fitami, czy z jakimiś dodatkowymi zwrotkami, czy coś, takie po prostu bajerki, nie?
A to jest bardzo ciekawy zabieg. Nie wiem, czy ktoś wcześniej tak masowo to stosował. I na przykład
No myślę, że w Polsce bardzo mało osób, chyba pojedyncze może kawałki, ale jakby zrobić całą taką płytę, to chyba, chyba nie, nie?
ty to zastosowałeś w Limbo właśnie, że chyba tede ci się dograł właśnie na najnowszym tracku i on jest na Spotify'u, a go nie ma na YouTubie.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie.
I, i skąd na to pomysł? Myślisz, że to się sprawdzi, że, że, że ludzie poszanują, że tam jest tede nagle się pojawia?
No, myślę, że to będzie super niespodzianka i to będzie takie jakby zaskoczenie, że wiesz, e, co się w ogóle tu odjebało, nie? <laughs> Że tak naprawdę tak, nie?
Nagle ci tede się wchodzi w tracka, a ty się tego nie spodziewałeś.
I wiesz, jeszcze no naprawdę mocno wchodzi, nie? Że to nie jest po prostu tak, że on tam gdzieś się dograł i spoko, że tam gdzieś jest na odczepnego, tylko kurwa to jest banger, nie?
Mhm. No dobra, ale klimat Limbo jest trochę inny niż klimat All Inclusive.
<laughs>
Przynajmniej po tracku, no po samym tracku Limbo, nie?
Tak.
Więc jaka będzie płyta? Jaki klimat będzie dominował na niej, myślisz?
E, na pewno mocne bangery, takie, że kurczę, chyba nie robiłem większych w swojej karierze i w ogóle w całym swoim życiu. E, będzie, dużo będzie mocnych bangerów. Mm, będzie też oczywiście luz, tak jak zawsze jest u mnie, że po prostu gdzieś tam ten, ten wokal taki zchillowany, zlinowany zawsze będzie. I <laughs> zlinowany wokal.
Zlinowany wokal? Podoba mi się ta nazwa.
E, będzie trochę jakby sfer właśnie miłości, że troszkę się wydarzyło w moim życiu i e, też jest właśnie duża część płyty poświęcona, nie może nie cała, ale też w większości. E,
A dominujący klimat? Bangery?
Czy nie bangery?
Ciężki dość. Tak, no, cięższy klimat.
Ciężki, cięższy klimat. Agresywny.
Nie, właśnie nie. Nie agresywny, ale po prostu taki, że wiesz, słyszysz to i okej, okej, coś się, coś się już poważniejszego dzieje, nie?
A? Łupie.
Że myślę, że jest, kurczę, konkretny level up.
Odnajdziesz się w tym? Myślisz, że to poniesie?
To jest jakby, kurczę,
Bo to jest trochę wyzwanie, bo to jest trochę inna stylistyka niż do tej pory, nie?
no tak, ale myślę, że właśnie, wiesz, dorosłem też do tego, to zawsze gdzieś tam ze mną było, tylko jakby szlifowałem to coraz bardziej i pewnie dalej to będę jeszcze mocniej szlifował, bo, bo kurczę, no w takiej stylistyce jakby też się dobrze czuję i to jednak wychodzi naturalnie ode mnie, nie?
Mhm.
Że wiesz, słyszę, po prostu słucham takich bitów, no i to musi łupać, nie? To musi być takie, że wiesz, kark się łamie. <laughs>
Dobra, właśnie, a jeszcze pytanie mam a propos tej płyty, no bo wiesz, możemy ją, będziemy je mogli posłuchać na Spotify, yy, ale właśnie co z wydaniem fizycznym, bo All Exclusive będziesz sprzedawał fizycznie, ale na przykład All Inclusive nie było fizycznie, więc
Tak. Będzie w, jest w preorderze.
jest preorder, czyli kupujesz dwa w jednym.
Tak, jest. Tak, kupujesz dwa w jednym, plus jeszcze dodatkowo w preorderze będzie...
A jak chcę kupić tylko jedną?
Też będzie możliwość, ale dopiero jak preorder się wykończy, nie?
A.
No i chyba, że nie zostanie. No to już tego, tego nie ma, nie? A jest taka duża szansa, ponieważ jakby wiesz, nakład jest mega mocno limitowany, co nie?
Mhm. Czyli...
I no są jakby takie, wiesz, po prostu założenia, że ona potem będzie, ale czy będzie, to nie obiecuję.
A tak ilościowo przeczuwasz, będzie grubo? O ile tak produkujecie?
No.
Nie wiem, nie, nie znam się na produkcji płyt, wiesz, nigdy nie sprzedawałem swojej płyty, ale tak ilościowo to idzie w tysiącach, w setkach, w tysiącach.
Teraz chyba to będzie po prostu, no w tysiącach, nie? Tak, no to już jest w tysiącach jakby liczba i najwięcej w sumie chyba do tej pory ile miałem, to jest właśnie ten nakład. No i myślę, że to mega dobrze pójdzie, że jednak będzie spoko.
A jakieś takie akcje związane z płytą promocyjne, ciekawsze? Coś, coś wymyśliłeś?
Tak, wszystko jest przekminione, jasne, wszystko jest przekminione.
Na przykład jakiś...
Bo będzie dużo też akcji promocyjnych, po prostu też śmiechowych, e, na Instagramie, nie Instagramie, plus jeszcze właśnie bonus track będzie taki w All Exclusive, że ja daję tylko refren, a osoby po prostu, każdy kto to jakby czuje i każdy kto chce jakby nawinąć tą zwrotkę, to może mi podesłać na specjalnie, potem będzie też dodawany jakby mail, że będzie konkurs duży i po prostu kto mi siądzie na tym, kto ma da jakby, kto mi da zajebistą zwrotkę, ja ten numer potem wrzucam do siebie na Spotify i kręcimy z tego liczbę, nie?
Kozacko. Ale słuchaj, oprócz właśnie takich akcji, najbardziej płytę <clears throat> nie niosą mimo wszystko fity. I jakieś muszą być na płycie, żeby to się jednak rozbujało tak jak trzeba.
Mhm.
Czy masz już coś, co możesz spilnąć, że jakieś fity mocne, mocne się pojawią, czy nie?
No wiesz, na pewno będzie T D, e,
O. No standardowo, no już ziomeczka musiałeś wziąć.
no bo już, bo już mówiliśmy o tym, tak. E, będzie też ziomek, który jest z Katowic, którego właśnie ostatnio dość mocno katuję, a jest takim dość graczem ciekawym, jest to Michel właśnie Trapper.
Mhm. Mhm.
E, będzie też na pewno ktoś ze stajni u nas Fresh and Dope. E, nie powiem kto, nie chcę się jeszcze rozstrzelać za mocno.
Nie powiesz kto. Kurde, no. I co jeszcze?
<laughs> E, no i będzie osoba, która naprawdę na bangerach mocno siada, nie? Więc też to jest takie do thinking.
Czyli mamy kogoś od bangerów, żeby to ładnie podpisać.
<laughs> Thinking.
Thinking.
<laughs>
No robię thinking, no ale powiem ci, że ja, ja to za głupi jestem na ten thinking. Ale dobra, sprawdzimy w praniu. Widzowie też sprawdzą w praniu.
Tak, tak, tak.
E, kiedy premiera? Myślisz, wszystkie traki się ukażą do kiedy?
Wszystkie traki się ukażą do piątego sierpnia chyba.
I to jest wszystko. Nic więcej nie przygotowałeś. Czy coś jeszcze się szykuje, myślisz, na, w ramach akcji promocyjnej?
E, jeszcze są drinki, e, właśnie na Beach Barze e, w Gdańsku. Będzie taki specjalny jest właśnie, e, będzie nowe menu i menu. <laughs>
Czyli będąc już ziomeczkiem Trillpema, można sobie jeszcze wziąć Drina z okazji twojej płyty.
Tak, to też, ale ogólnie jakby będzie po prostu tak, że wbijasz sobie właśnie na bar na fali i tam po prostu bierzesz sobie drinki. E, możesz sobie zamówić właśnie, wiesz, drink all exclusive, limbo czy zabawę i wiesz, i są alkoholowe i bezalkoholowe, więc na pewno ktoś znajdzie coś dla siebie, nie?
Zajebiście. Wydaje mi się, że to jest spoko opcja, ale to jest w jednym konkretnym miejscu, czy w sieci klubów, czy w jednym klubie?
To jest jakby, to jest na razie w jednym miejscu, ale planujemy właśnie to sobie jeszcze zrobić w dwóch albo w trzech miejscach, po prostu, żeby one były bardziej dostępne też dla innych, nie?
Jaka miejscowość?
E, Gdańsk i całe Trójmiasto ogólnie.
Zajebiście. No to tam akurat dobra miejscowa, żeby, żeby się wbić, no.
No, wakacyjne, tak, tak. Wakacyjny vibik, więc myślę, że pod płytki, kurczę, idealnie.
Żeby... Dobra. W takim razie już powoli wychodzimy z tematu płyty. Chyba że uważasz, że jeszcze jest coś, co mógłbyś spilnąć, co jest takie naprawdę, naprawdę ciekawe. O, kupujcie preordery.
Kupujcie preordery. <laughs>
Dobrze, w takim razie kupujcie preordery. E, uważam, że płyta może siąść, chociaż no, na razie po jednym tracku ciężko to oceniać.
Mhm.
Ciężko to oceniać, ale zobaczymy. W takim razie przejdźmy sobie do pytań niewygodnych. Będzie pytanie z czaszką, uwaga. Słuchaj, bo wrzuciłeś na story taką rzecz, że śmieszy mnie branża, niby ziomki, niby konkurencja, jak zawieje, tak patrzą.
Mhm.
O co chodziło z tą branżą? Co ci nie pasuje w tej branży? Na Limbo też nawinąłeś o tej branży. To się cały czas gdzieś powtarza.
Tak.
O co chodzi?
Wiesz co, kurczę, jednak na początku, wiesz, ja myślałem, że to jest wszystko fajnie, wszystko, wszystko będzie spoko, kolorowo, no kurwa tak nie jest, nie? To jest normalne w obojętnie jakiej branży, że jednak, jednak są ludzie po prostu, którzy mówią, że są tacy, a są w ogóle inni, nie?
Mhm.
To jest trochę mega fałszywe jak dla mnie, to mi się w ogóle na przykład nie podoba, będę takie coś w ogóle, wiesz, nie będę na przykład takie coś w ogóle wchodził, tego z takimi ziomami w ogóle nagrywał i tak dalej. Nie są to oczywiście wszyscy, no ale jest dużo takich osób, nie? Że po prostu udają albo po prostu dolą jakieś dziwne rzeczy i to, to jest w ogóle, wiesz, to jest fake, nie?